Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
O, witam wszystkich w niedzielny, niedzielny poranek. Pewnie większość głowa boli, co? Ja to tylko niewyspany, ale już jest lepiej, już jest coraz lepiej. Dzisiaj trochę inny dzień, rozrywkowy bardziej. Jedziemy trochę popływać, a potem jeszcze trzeba będzie wrócić tutaj i yy, zająć się tymi oto cholerami, bo muszę, już mam ostatnią partię modułów, która do mnie przyjedzie. Muszę wiedzieć konkretnie ile, tak żeby też z jakimś nie zostać niepotrzebnie. I będziemy kończyć tą imprezę. Reszta jest jeszcze nierozszyfrowana, dlaczego ona się rozłącza. Dzieciaki gotowe? Nie będziesz tak robił? Nie można nic rzucać tutaj, nie? Tam można. No, już mamy późne popołudnie tak naprawdę. I powiem wam już tak. Od tego nic nie robienia to aż mnie normalnie coś strzela, tak więc cokolwiek, ale coś trzeba zrobić jeszcze dziś. Pogoda już się tak uspokoiła, było, było zbyt gorąco, a teraz jest zajebiście, tak jest. Jeszcze tylko piwko zimne jakby mieć w ręku, byłaby baja. Pam, co prawda, ale bezalkoholowe. A może tego byśmy odpalili. Z tego co ja wiem, to on coś tutaj... Tylko nie wiem, czy ja mam w to wierzyć, czy nie. A. Tutaj jakiegoś akumulatora trzeba podłączyć. Plus czerwony. A paliwo? Uff. Ja bym chciał na przykład posłuchać, jak on chodzi. Dajcie chwilę. Jedna klema jest, ale drugiej nie ma. Trzeba sobie jakoś radzić. A.
O, teraz są dwie. Dobra. Orężatki. Kurczę, prawie że wejdzie w tą. No i weszła. Kurwa, to ja tym zaraz pojadę, zobaczycie. Zobaczycie, że to ruszy. Tylko nie widzę, czy przelało gaźnik. Ssanie. A ciekawe, czy to nie ma włącznika jakiegoś. Nie, no to tylko. A tu jest jakiś odprężnik jeszcze. Ale on jest akurat... To gaz, a to to ssanie. O. O! Widzieliście to? Mówiłem, że będzie Rusek ganął. Ciekawe, czy ssanie mi odbiło.
Zgasł jakoś tak niechybnie. Na Kaukaz! O skurwesyn! Myślałem, że tutaj nie ma rowka już.
O kurwa! Wow! Dzienna dawka adrenaliny zaspokojona. Powiem wam tak. On jest do sprzedania za siedem tysięcy złotych, nie? A może nóż widelec ktoś jest zainteresowany do odnowienia? Bo Cześka jest za cztery. Też odpaliła, a jeszcze nie jeżdżona nią było w ogóle.